Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam urządzenie rozruchowe z funkcją powerbanka, które umożliwia uruchomienie silnika z rozładowanym akumulatorem. Urządzenie to jest przeznaczone do akumulatorów dwunastowoltowych. Wystarczy urządzenie naładować, a następnie podłączyć odpowiednie dwa krokodylki do klem akumulatora i możemy uruchamiać od razu silnik. Nie trzeba czekać kilku godzin. W zestawie znajduje się etui oraz wszystkie potrzebne elementy. Instrukcja obsługi szczegółowo omawia kwestie podłączenia oraz użytkowania. Urządzenie rozruchowe ma dodatkowe funkcje takie jak kompas, latarka z funkcją S O S, dwa wyjścia U S B, z czego jedno jest funkcją szybkiego ładowania Quick Charge trzy zero oraz specjalne wyjście na adapter do gniazda zapalniczki. W zestawie znajduje się przewód U S B U S B typu C, którym ładujemy nasz powerbank. Tutaj jest adapter, który podłączamy do powerbanka i możemy podłączać urządzenia zasilane z gniazda zapalniczki. I najważniejszy element to dwa zaciski połączone ze specjalnym adapterem, który podłączamy do naszego urządzenia rozruchowego. W tym miejscu mamy dodatkowo skróconą instrukcję obsługi. Czyli tak jak widzicie, w pierwszym kroku podłączamy do naszego powerbanka, w drugim kroku podłączamy dwa zaciski do naszego akumulatora oraz w trzecim kroku uruchamiamy silnik i możemy urządzenie odłączyć od akumulatora. Banalnie prosta obsługa w sytuacji awaryjnej. Instrukcja obsługi nie jest w języku polskim, ale wszystko jest dokładnie opisane. Elementy wyposażenia, parametry techniczne, funkcje urządzenia. Takie urządzenie bez problemu poradzi sobie z silnikami benzynowymi, silnikami diesla. Wszystko zależy od parametrów technicznych, jakie dobierzemy przy wyborze takiego urządzenia. Jak widzicie, tu jest dokładnie opisane, jak podłączyć. Nie da się podłączyć źle. Jedyne, na co musimy szczególnie zwrócić uwagę, to w tym czwartym kroku podłączenie zacisków, czerwony do plusowego bieguna akumulatora i czarny do ujemnego bieguna akumulatora. Na końcu tego filmu zaprezentuję Wam w praktyce, jak uruchomić silnik z rozładowanym akumulatorem. Jak widzicie, szczęki zacisków są bardzo mocne. Wszystko prezentuje się naprawdę bardzo elegancko. Pokażę Wam teraz przykładowe zastosowanie dodatkowe tego urządzenia. Mamy tutaj wbudowany kompas, który może się przydać w sytuacji awaryjnej.
Włączamy urządzenie i za pomocą przycisku możemy zweryfikować stan naładowania urządzenia. Tutaj mamy stan dwadzieścia pięć procent, więc w dolnej części, zatem należy podładować urządzenie. Z drugiej strony mamy latarkę z funkcją S O S. Przytrzymujemy wciśnięty przycisk przez około pięć sekund. Latarka mocno świeci. I dodatkowe funkcje, wystarczy kliknąć przycisk i kilka funkcji latarki możemy wykorzystać. Czyli funkcja S O S, funkcja latarki, funkcja stroboskopu, co może się przydać w sytuacji awaryjnej. W tylnej części urządzenia mamy parametry techniczne, czyli wejście, dwa wyjścia U S B oraz moc tego urządzenia oraz prąd, jaki może wygenerować do uruchomienia silnika. Pod szczelnymi elementami znajdują się porty. Dwa porty U S B, niebieski to port z szybkim ładowaniem Quick Charge trzy zero, port U S B typu C do ładowania naszego powerbanka oraz specjalne złącze do podłączenia adaptera gniazda zapalniczki. Żeby naładować urządzenie, należy podłączyć przewód, który jest w komplecie, do dowolnego adaptera, czyli zasilacza, na przykład do smartfona, telefonu lub innego. Warto wykorzystać ładowarkę do smartfona, jeżeli wspiera funkcję szybkiego ładowania Quick Charge trzy zero. W tym momencie będziemy ładować nasz powerbank możliwie najszybciej przy najwyższym napięciu. Ten sam przewód możemy odłączyć i podłączyć odwrotnie do portu U S B, dzięki czemu możemy doładować nasz smartfon, tablet lub inne urządzenie. Tutaj mamy Samsunga Galaxy S dwadzieścia plus pięć G i funkcja szybkiego ładowania działa. Gdy odłączymy przewód z jednego gniazda i wsadzimy do drugiego czarnego, to ładowanie także następuje, ale bez funkcji szybkiego ładowania. Tak jak widzicie, wszystko jest dokładnie opisane, czyli napięcia oraz natężenia. Teraz Wam pokażę, w jaki sposób możemy wykorzystać adapter gniazda zapalniczki. Czyli jeżeli musimy awaryjnie podłączyć urządzenie, na przykład nawigację samochodową, wideorejestrator lub inne urządzenie, to wystarczy podłączyć adapter do naszego powerbanka. Przykładowo zastosujemy tutaj urządzenie typu wideorejestrator i żeby wszystko zadziałało, wystarczy wcisnąć biały przycisk na powerbanku.
Jeżeli wciśniemy przycisk, zasilanie będzie uruchomione oraz oczywiście urządzenie będzie działać. Jak widzicie, jest to bardzo praktyczne urządzenie, a funkcje dodatkowe mogą nam się przydać w sytuacji awaryjnej, ale nie tylko. Szczelne gumowe zaślepki zabezpieczają przed ewentualnym deszczem, śniegiem czy też wilgocią. Pod drugą gumową zaślepką jest gniazdo, do którego wpinamy złącze razem z zaciskami. Nie da się źle włożyć, ponieważ jedno, jeden otwór jest okrągły, a drugi półokrągły. Gdy podepniemy wszystko właściwie i do końca dosuniemy adapter, będzie naprzemiennie mrugać zielona i czerwona lampka. Do momentu, aż podłączymy do akumulatora, co zaraz Wam pokażę. Należy szczególnie pamiętać, że czerwony zacisk jest do dodatniego bieguna akumulatora i czarny zacisk do ujemnego bieguna akumulatora. Oczywiście urządzenie najpierw musimy naładować, w związku z czym odłączamy, podłączymy przewód U S B typu C i zostawimy urządzenie najlepiej do pełnego naładowania. Urządzenie naładowane nawet do dwudziestu pięciu procent bez problemu uruchomi silnik samochodu. Stąd warto, warto zaznaczyć, że tego typu urządzenie nie jest jednorazowego użytku, a wielokrotnego użytku. Ok, teraz w praktyce Wam pokażę, jak to urządzenie działa. W samochodzie mamy rozładowany akumulator. Tutaj mamy wskaźnik, który jednoznacznie wskazuje, że akumulator jest rozładowany i należy go naładować. Ale że nie mamy możliwości, no to uruchomimy teraz silnik i jak zobaczycie, nie da się tego zrobić. Skoro akumulator jest rozładowany, no to naturalnie nie ma tyle energii, aby uruchomić rozrusznik i silnik. Spróbuję kilkukrotnie. Jak widzicie, efekt jest taki, że nawet zegarek się zresetował do ustawień fabrycznych. I taka sytuacja awaryjna może Was spotkać. Może być też taka sytuacja, że Wasz akumulator będzie w pełni rozładowany, że nawet deska rozdzielcza nie będzie Wam wyświetlać ikonek, podświetlenia, zegarka ani niczego. Nie ma to żadnego znaczenia.
Nasze urządzenie rozruchowe podłączamy równolegle do akumulatora i podczas rozruchu to urządzenie przejmuje rolę zasilania rozrusznika. Jak widzicie, akumulator jest mocno rozładowany, stąd też nie ma co się dziwić, że silnika nie uruchomimy. Weźmiemy teraz nasze urządzenie rozruchowe, podłączymy czarny zacisk do ujemnego bieguna akumulatora, na przykład do klemy, i czerwony zacisk do dodatniego bieguna akumulatora. Po podłączeniu widzimy zwiększone napięcie oraz lampka świeci na zielono. W tym momencie możemy uruchomić silnik w naszym samochodzie. Wszystko układamy bezpiecznie. Idziemy do samochodu. Wkładamy kluczyk do stacyjki i następuje szybkie uruchomienie silnika. Zobaczcie. Wszystko wygląda tak, jakbyśmy mieli w pełni naładowany akumulator. Proszę bardzo, silnik od razu uruchomiony i w tym momencie możemy odłączyć zaciski od akumulatora. Mam nadzieję, że szczegółowo i dokładnie zaprezentowałem Wam działanie urządzenia rozruchowego, tak zwanego startera. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zapraszam do komentowania i naprawdę polecam mieć takie urządzenie, jeżeli planujecie wycieczki, a macie problemy ze swoim akumulatorem, a z jakiegoś powodu nie chcecie go wymienić. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć!